Ja chciałem zapytać, czy Kuferek Tajemnic jest ciekawą propozycją?
Jest bardzo ciekawą propozycją.
Mhm.
Jestem nauczycielką klasy drugiej, wychowawczynią klasy drugiej. Mam klasę bardzo aktywną, bardzo twórczą, a kuferek umożliwi mi takie aktywne uczenie się i w klasie, gdzie występują konflikty, po pierwsze nauczę rozwiązywania konfliktów, po drugie planowania pewnych rzeczy i doprowadzania do tego, aby ambitne cele moich uczniów zostały zrealizowane, a poza tym perspektywicznie daje umiejętności na całe życie.
Mhm. A czy uczy dzieci myślenia? Czy daje im jakąś...
Zdecydowanie, tak.
Mhm.
To są, to są narzędzia, które y, uczą myślenia, porządkują myślenie, pozwalają spojrzeć na różne problemy z punktu widzenia innych osób, co jest trudne dla dzieci młodszych, bo one są bardzo skoncentrowane na sobie, są y, z natury nieco egocentryczne.
Mhm.
Poza tym przyda mi się do czegoś jeszcze to narzędzie, ponieważ jestem trenerką programu Odyseja Umysłu, gdzie dzieciaki rozwiązują naprawdę bardzo ambitny i trudny, złożony problem długoterminowy, a narzędzie dotyczące drzewko ambitnego celu jest wymarzonym narzędziem do tego programu.
Drzewko ambitnego celu. Mhm. Mhm. Czy, mm, czy pomaga dzieciom też w myśleniu logicznym, w związku, znajdowaniu związków przyczynowo-skutkowych?
Zdecydowanie, zdecydowanie układa te, układa te związki przyczyna-skutek.
Mhm. Mhm.
Pozwala na, na dostrzeganie skutków swojego zachowania, skutków czasami drobnych kroków.
Mhm. Mhm. A czy, ale też czy w życiu takim szkolnym, czy pomoże dzieciom e, w lepszym zrozumieniu treści, w, zwłaszcza w przedmiotach ścisłych w przyszłości, czy może być dla nich pomocny?
Jasna sprawa, jeżeli chodzi na przykład o rozwiązywanie problemów, także problemów matematycznych.
Mhm.
Rozwiązanie problemu matematycznego to sztuka stawiania pytań w odpowiedniej kolejności.
Mhm.
I to zdecydowanie to, to narzędzie.
Pomoże. Mhm. Czy poleca Pani program?
Zdecydowanie wszystkim, na wszystkich etapach edukacyjnych.
Dziękuję bardzo.